Swoich piosenkarzy, że strasznie dużo od nich oczekuje. To prawda, to prawda, ale ja myślę, że trzeba mieć
Nikt nie spodziewał się, że właśnie teraz, w chwili, gdy wszyscy myśleli, że życie Alicji Majewskiej i Włodzimierza Korcza płynie spokojnym rytmem dojrzałych lat, nagle wybuchnie wiadomość niczym grom z jasnego nieba, wiadomość, która wstrząśnie światem muzyki i teatru, że oto para od dziesięcioleci obecna w polskiej kulturze, para, której artystyczne ścieżki krzyżowały się na scenach i w salach koncertowych, postanowiła zrobić krok, którego nikt nie przewidział. Ślub Alicji i Włodzimierza nie był zapowiadany, nie było wcześniejszych sygnałów, nie było żadnych przecieków. A jednak, gdy wiadomość ta obiegła media, cała Polska na chwilę wstrzymała oddech. Alicja Majewska, artystka, o głosie pełnym melancholii i światła. Kobieta, która w każdym słowie i każdym geście nosiła w sobie elegancję i delikatność. Jakby cała jej osobowość była utkanym z emocji. Poematem przez lata śpiewała o miłości, o tęsknocie, o chwilach ulotnych, które każdy z nas próbował zatrzymać w pamięci. A Włodzimierz Korcz, mistrz fortepianu, człowiek, dla którego dźwięk był jak oddech, dla którego każda nuta miała własną historię, własny cień i własne światło. Razem przez lata tworzyli muzyczny dialog, który dla słuchaczy stawał się opowieścią o życiu, o pragnieniach, o czułości i bólu. Ale mimo tej bliskości artystycznej niewielu przypuszczało, że między nimi kryje się uczucie, które znajdzie swoje spełnienie w tak odważnym i symbolicznym geście. A jednak obraz ich ślubu stał się nagle czymś realnym, czymś, co przerwało codzienność, obraz, który bardziej przypominał fragment filmu niż wydarzenie z życia. Naprawdę istniało w nim coś nierealnego, scena, w której ona w jasnej sukni z uśmiechem tak ciepłym, że zdawało się, iż rozświetla nawet najbardziej pochmurny dzień, i on z powagą i skupieniem, jakby ten jeden moment był najważniejszym akordem w całej jego muzycznej drodze, był w tym wszystkim rodzaj poezji, rodzaj tajemnicy, która nie pozwalała oderwać wzroku. Bo oto dwoje ludzi znanych z artystycznej powściągliwości i klasy nagle stali się bohaterami własnej romantycznej opowieści i choć wydawało się, że znamy ich od dawna, że każdy koncert, każda piosenka, każda melodia odsłaniała fragment ich duszy, to jednak dopiero teraz ukazało się coś, czego nikt wcześniej nie dostrzegał, jakby przez lata budowali historię cichą, ukrytą gdzieś między dźwiękami i słowami, a teraz zdecydowali się pokazać ją całemu światu. I to właśnie ta nieoczekiwana decyzja, ta odwaga, by zmienić scenariusz życia w momencie, gdy wszyscy uważali, że wszystko zostało już powiedziane, sprawiła, że cały kraj nie mógł oderwać się od tej opowieści, bo czyż nie jest tak, że najbardziej fascynują nas historie, które wymykają się przewidywalności, które nagle łamią ustalone schematy i otwierają przed nami nowy rozdział nieznany, nieoczywisty, pełen znaków i niedopowiedzeń. I właśnie taką historię zaczęli pisać Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz swoim niespodziewanym ślubem, historię, która wciąż kryje w sobie więcej pytań niż odpowiedzi i która dopiero zaczyna się rozwijać jak melodia, którą chcemy usłyszeć do końca. To, co najbardziej wstrząsnęło otoczeniem, to fakt, że człowiek, którego zawsze postrzegano jako symbol równowagi, spokoju i konsekwencji, nagle ujawnił swoją zupełnie inną twarz. Prywatnie jego życie przypominało kalejdoskop emocji, pełen wybuchów, nagłych decyzji i gestów, które dla wielu były niezrozumiałe, bo jak można pogodzić obraz artysty zdyscyplinowanego, skupionego na sztuce, z obrazem mężczyzny, który w nocy wymykał się z domu, by godzinami chodzić po pustych ulicach miasta tylko po to, by poczuć, że żyje naprawdę? Jego najbliżsi mówili, że wtedy zdawał się inny, że nie potrzebował rozmowy ani towarzystwa, a jedynie ciszy i poczucia, że gdzieś pomiędzy światłem latarni i ciemnością zaułków znajdzie odpowiedź na pytania, które nosił w sobie od lat. I to właśnie w tych samotnych nocach zaczęły rodzić się jego największe rozdarcia uczuciowe. Bo wbrew temu, co sądzili ludzie z zewnątrz, jego serce nie było nigdy spokojne. Żył w ciągłym napięciu pomiędzy potrzebą stabilizacji a pragnieniem namiętności, które zawsze przychodziło nagle i paliło go do cna. Jego pierwsze wielkie uczucie było historią, której nigdy nie chciał publicznie opowiedzieć. Zakochał się w kobiecie starszej, od siebie obdarzonej niezwykłą charyzmą i tajemnicą. Ona otworzyła przed nim drzwi do innego świata, pełnego ryzyka podróży i spotkań, które dla młodego człowieka były jak narkotyk. Lecz ta miłość nie mogła przetrwać, bo każde z nich chciało czegoś innego. On marzył o głębokim związku, o codzienności splecionej w jedność. Ona natomiast o wolności, której nie potrafiła poświęcić dla żadnego mężczyzny. To rozstanie złamało go na lata. A mimo to wciąż wracał do niej w snach i wspomnieniach, co sprawiało, że żadna kolejna relacja nie miała szansy przetrwać. Później zakochał się ponownie, tym razem w kobiecie zupełnie innej, ciepłej, cichej, gotowej oddać mu całe swoje życie. I to właśnie wtedy pokazała się jego druga twarz. Bo zamiast znaleźć ukojenie w jej miłości, poczuł, że coś w nim krzyczy, że ta spokojna codzienność jest jak klatka, której nie potrafi znieść, i wówczas zaczęły się jego wewnętrzne ucieczki, unikał domu. Coraz częściej spędzał czas w pracy lub w samotnych podróżach, znikając na kilka dni i wracając bez wyjaśnień, co doprowadzało ją do łez, a jego samego do jeszcze większej winy i rozpaczy w jego życiu.
Miłość zawsze była polem bitwy, miejscem, gdzie ścierały się jego pragnienia i lęki, bo choć marzył o bliskości, bał się, że straci siebie, że zostanie zniszczony przez rutynę, dlatego raz po raz burzył to, co sam zbudował. I tak powstał mit człowieka, którego serce nigdy nie zaznało spokoju. A każda kolejna historia miłosna stawała się tylko kolejnym rozdziałem w księdze pełnej rozdarć. Największym paradoksem było to, że publiczność podziwiała go za opanowanie i mądrość, zaś on sam w ciszy nocy drżał przed własnymi demonami. A gdy spotkał kobietę, która mogła naprawdę odmienić jego los, pojawiły się pytania, czy tym razem będzie miał odwagę oddać się całkowicie, czy znów ucieknie, zostawiając za sobą kolejny ślad łez i niespełnienia. Pod powierzchnią blasku reflektorów i oklasków, które przez lata budowały jego wizerunek, człowieka silnego, pewnego siebie i nieugiętego, kryła się prawda tak bolesna, że nikt z publiczności nie mógłby jej przewidzieć. To nie był tylko artysta, to był człowiek, który zmagał się z pustką, jaka rodzi się w ciszy nocy, kiedy ostatni gość opuszcza teatr, a światła gasną. Wtedy stawał twarzą w twarz z własnymi demonami, z pytaniami, na które nigdy nie potrafił znaleźć odpowiedzi. I z miłością, która nadeszła w najmniej spodziewanym momencie, ta miłość była jego ratunkiem i zarazem największym przekleństwem, bo przyszła, kiedy serce było już zmęczone, a dusza poraniona przez lata niedopowiedzeń, zdrad i tęsknoty. Spotkał ją przypadkiem, jakby los sam zdecydował, że to jeszcze nie koniec, że jeszcze raz ma poczuć, czym jest oddanie i pasja w spojrzeniu kobiety, która nie bała się zobaczyć jego prawdziwego oblicza, nie tego stworzonego na scenie, ale tego nagiego, kruchego, pełnego sprzeczności. Ich pierwsze spotkanie było jak uderzenie pioruna, bo nagle zobaczył w jej oczach coś, czego nie doświadczył od lat, zrozumienie, które nie wymagało słów i ciepło, które mogło ogrzać nawet najbardziej zlodowaciałą część jego serca. Z początku bronił się przed tym uczuciem, uważał, że w jego wieku, w jego sytuacji nie ma już miejsca na taką intensywność, na nocne rozmowy, które kończą się bladym świtem na dotyk dłoni, który potrafi uciszyć każdy niepokój, ale ona nie ustępowała. Miała w sobie siłę, która rozbijała mur, jaki wokół siebie zbudował, i krok po kroku wkraczała w jego życie, zostawiając tam ślad, którego nie sposób było usunąć. Ich miłość była burzliwa, pełna kłótni i namiętnych pojednań, pełna chwil, kiedy wydawało się, że wszystko runie i że nie warto dalej walczyć, a jednak za każdym razem wracali do siebie silniejsi niż wcześniej. Bo wiedzieli, że mimo wszystkich różnic i ran, jakie nieśli ze sobą, byli dla siebie jak dwa oddechy, które nie mogą istnieć oddzielnie dla świata, byli parą kontrowersyjną, różniła ich przepaść wieku, doświadczeń i historii. Ona była jak żywioł, młoda, głodna życia, odważna, on jak skała doświadczona przez czas i ciężar wspomnień.
A jednak w tej dziwnej kombinacji odnaleźli harmonię, która zdawała się być niemożliwa, i choć otoczenie szeptało, że to chwilowe, że to kaprys, że nie przetrwa kolejnej próby, oni wiedzieli, że trzyma ich coś więcej niż zwykła fascynacja. Łączyła ich nie tylko namiętność, ale i wspólna walka o prawdę, o bycie sobą w świecie, który wymagał maski. Często płacili za to wysoką cenę, bo każde ich publiczne pojawienie się budziło falę komentarzy i krytyki, a każde zdjęcie, które ukazywało ich razem, stawało się pożywką dla plotek. Mimo to trwali, wiedząc, że prawdziwa miłość nie potrzebuje potwierdzenia w oczach innych, potrzebuje tylko odwagi, by stawić czoła wszystkim burzom. On po raz pierwszy od dawna zaczął pisać listy, listy, których nigdy nie dawał nikomu, a które były świadectwem jego uczuć. Do niej w tych listach opisywał lęki, których się wstydził i marzenia, które wciąż miał. Choć dawno przestał wierzyć, że mogą się spełnić, pisał o tym, że boi się starości, ale jeszcze bardziej boi się jej stracić. Pisał, że każdy dzień bez niej jest pustką, której nic nie wypełni, a każda godzina z nią jest jak dar, którego nigdy się nie spodziewał. Te listy ukrywał w szufladzie jak największy skarb. I może nigdy nie dowiedziała się o ich istnieniu. A może właśnie one były dla niego sposobem, by przetrwać najcięższe chwile, kiedy ona była daleko ich. Historia nie była bajką, była dramatem pełnym wzlotów i upadków, ale też była dowodem, że nawet tam, gdzie wydaje się, że wszystko już zostało stracone, można jeszcze odnaleźć światło i że miłość potrafi przyjść wtedy, kiedy człowiek najmniej się jej spodziewa i odmienić życie na zawsze. Oczywiście kontynuując tę opowieść, trzeba spojrzeć jeszcze głębiej w serce bohatera, bo właśnie tam kryły się tajemnice, o których nikt nie wiedział, a które dziś brzmią jak echo dawnych decyzji i namiętności, gdy świat widział go jako człowieka pewnego siebie, zawsze uśmiechniętego i gotowego do kolejnych wyzwań. W rzeczywistości nosił w sobie rany, które nie miały szans się zabliźnić latami, ukrywał cierpienie, które rodziło się z niespełnionej miłości, a ta miłość była niczym płomień, który nigdy nie gasł, nawet wtedy, gdy życie układało się inaczej. Ona była kobietą niezwykłą. Pojawiła się nagle i równie nagle zniknęła, zostawiając w nim pustkę, której nic ani nikt nie mógł wypełnić. Spotkali się w najmniej spodziewanym momencie, gdy on stał już na szczycie kariery, a ona była jak wiatr, nieuchwytna i wolna. Spoglądała na niego tak jak nikt inny, jakby naprawdę widziała jego prawdziwe oblicze. Bez maski aktora, reżysera czy artysty pod tą fasadą krył się mężczyzna spragniony czułości, zrozumienia i bliskości, a ona mu to dała choć tylko na chwilę. Ta chwila stała się dla niego wiecznością i odtąd wszystko, co robił, każde przedstawienie, każdy projekt, każdy publiczny uśmiech było jak próba odnalezienia tamtego spojrzenia, próba zatrzymania jej w pamięci. Lecz życie nie jest baśnią i los zabrał ją tak szybko, że nie zdążył powiedzieć wszystkiego, co chciał.
Nie zdążył wyznać, że bez niej nie potrafi oddychać, że każde jego zwycięstwo będzie miało smak goryczy, bo nie może dzielić go z nią. Tak rodziła się w nim wewnętrzna walka, której nikt nie dostrzegał. Rozdarty pomiędzy obowiązkami wobec sztuki, wobec publiczności i własnym sercem, szukał odpowiedzi w nocach pełnych ciszy, w listach, które nigdy nie zostały wysłane, w notatkach pisanych w pośpiechu na marginesach scenariuszy. Te słowa były jak krzyk, którego nikt nie słyszał, a on sam stawał się więźniem własnych wspomnień. Paradoksalnie, to cierpienie dawało mu siłę, by tworzyć. To z bólu rodziła się sztuka, która poruszała tłumy, to łzy sprawiały, że jego kreacje były tak prawdziwe, że widzowie mieli wrażenie, iż obcują z samym życiem, jednak za kulisami kryła się pustka, którą trudno było wypełnić nawet największym sukcesem. Nieraz widziano go, jak godzinami siedział samotnie w pustej sali po próbach, patrząc w ciemność sceny, jakby rozmawiał z nią w myślach. Jakby czekał, że nagle wyjdzie zza kulis i uśmiechnie się tym samym uśmiechem, który go kiedyś rozbroił. Ta obsesja naznaczyła jego życie prywatne. Kolejne relacje nie mogły przetrwać, bo w każdej kobiecie szukał jej śladu, jej głosu, jej gestu i choć próbował żyć normalnie, choć próbował tworzyć rodzinę, serce wciąż biło w rytmie tamtej utraconej melodii. Z biegiem lat nauczył się ukrywać tę ranę tak dobrze, że nikt już nie pytał, czy jest szczęśliwy, bo wszyscy byli przekonani, że tak, przecież miał wszystko: sławę, uznanie, bogactwo, a jednak nie miał tego, co najcenniejsze, miłości, która była jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem, i to właśnie to doświadczenie sprawiło, że stał się człowiekiem pełnym sprzeczności, z jednej strony silnym i twardym, a z drugiej kruchym i bezbronnym. W chwilach samotności czasem mówił do pustego pokoju, wyobrażając sobie, że ona jest obok, że słucha i rozumie, a te wyimaginowane rozmowy były dla niego bardziej prawdziwe niż jakiekolwiek spotkania z ludźmi, bo w nich mógł być sobą bez lęku, bez masek, bez udawania. To uczucie nigdy nie wygasło. Nawet gdy minęły dekady, on wciąż pamiętał jej zapach, jej dotyk, jej śmiech i ta pamięć była dla niego zarówno ratunkiem, jak i ciężarem, który nosił każdego dnia. Niektórzy mówili, że jego wielkość artystyczna rodziła się właśnie z tej nieszczęśliwej miłości. Że gdyby nie ona, nie byłby tym, kim się stał. Bo to cierpienie nadawało sens każdemu gestowi, każdej roli, każdemu słowu, które wypowiadał na scenie. A on sam, choć nieraz próbował o niej zapomnieć. Wiedział, że to niemożliwe, bo jak można zapomnieć Kogoś, kto stał się częścią duszy, jak można wyrwać ze swojego wnętrza serce, które bije w rytmie wspomnienia, i tak szedł przez życie uśmiechnięty dla świata, a wewnątrz roztrzaskany na kawałki i tylko nieliczni, którzy mieli odwagę spojrzeć mu głęboko w oczy, dostrzegali cień, którego nie mogło ukryć nawet największe światło reflektorów. Cień miłości, która nigdy nie miała swojego końca, i to właśnie ten cień uczynił go nieśmiertelnym w oczach ludzi, bo każdy, kto oglądał jego grę, kto słuchał jego historii, czuł, że to nie jest tylko sztuka, że to jest prawda, że za każdą rolą kryje się żywy człowiek, który kochał, cierpiał i tęsknił tak jak każdy z nas. I dlatego dziś, wspominając jego losy, nie można oderwać się od myśli, że całe jego życie było jednym wielkim przedstawieniem, w którym najważniejszą rolę odegrała ona kobieta, która pojawiła się jak błysk i zniknęła jak sen, pozostawiając po sobie płomień, którego nic nie zdołało ugasić. Było coś niezwykle przejmującego w sposobie, w jaki jego życie miłosne splatało się z karierą i ze wszystkimi burzami, które nieustannie nad nim wisiały, bo choć na scenie wydawał się nie do złamania, to w głębi serca osił wiele blizn niewidocznych dla oczu publiczności, a każda z nich była związana z kobietą, którą kiedyś kochał albo którą próbował kochać, a może jedynie której pozwolił, aby była blisko przez chwilę, a potem odsunął się, uciekając przed samym sobą, i właśnie te ucieczki budowały obraz człowieka niepewnego, a jednocześnie niezwykle fascynującego, bo jak inaczej można wytłumaczyć fakt, że nigdy nie potrafił zatrzymać się przy jednej osobie na dłużej, choć tak bardzo pragnął stabilności, kiedy spotkał ją, tę jedyną kobietę, która wydawała się znać odpowiedzi na pytania, których sam nigdy nie odważył się zadać. Poczuł, że los daje mu szansę na życie, o jakim zawsze marzył. Była w jego świecie jak światło, które wdziera się przez okno w ciemnym pokoju, nagle rozświetlając każdy kąt, każdy szczegół, ale jednocześnie to światło było tak intensywne, że czasami bolało, bo zmuszało go do konfrontacji z prawdą o nim samym, a prawda ta była prosta, nie potrafił kochać inaczej niż całym sobą, a kiedy kochał całym sobą, świat wokół niego zaczynał się chwiać, balansować na granicy ekstazy i upadku. Ona była spokojna, ciepła, cierpliwa, ale on pełen sprzeczności potrafił w jednej chwili przytulić ją z takim oddaniem, że zdawało się, jakby chciał zatrzymać cały wszechświat w swoich ramionach, a za chwilę zamykał się w milczeniu. Odchodził na długie godziny, a nawet dni bez słowa wytłumaczenia i wracał dopiero, kiedy czuł, że nie potrafi oddychać bez jej obecności.
To szarpanie targało nim przez lata, a ona mimo wszystko trwała obok, wierząc, że jej miłość zdoła ugasić demony, które w nim mieszkały. Bywały noce, kiedy wstawał w środku ciszy, siadał przy fortepianie i grał tak, jakby chciał wykrzyczeć każdy ból, każdą ranę, której nigdy nikomu nie pokazał, a ona siadała cicho obok, nie dotykając go, tylko słuchając. I wtedy wiedziała, że w tych dźwiękach kryje się cała jego dusza. To były momenty, kiedy czuła, że naprawdę należy do niego i że on należy do niej, choć rano często wstawał już inny, zimny, zdystansowany, jakby tamte chwile nigdy się nie wydarzyły. Ale prawdziwym wstrząsem było to, że ich miłość przetrwała najtrudniejsze próby, te, których nikt z zewnątrz nie mógłby pojąć. Raz, kiedy podczas jednego z turni otrzymał wiadomość o śmierci bliskiego przyjaciela. To właśnie ona trzymała go w ramionach, kiedy nie potrafił powstrzymać łez, a on płakał jak dziecko, pokazując twarz, której nikt inny nigdy nie zobaczył innym razem, kiedy plotki i skandale zalały jego nazwisko, a gazety pisały o nim jak o kimś, kto utracił kontrolę nad sobą. To ona była pierwsza, która powiedziała, że prawda nie ma znaczenia, dopóki wierzą w siebie nawzajem. Ale on mimo tej lojalności nie przestawał się wahać, rozdarty między pragnieniem bliskości a strachem przed zranieniem. Bo paradoksalnie najbardziej bał się, że to on zrani ją swoją niestałością i że któregoś dnia obudzi się i zobaczy, że jego miłość była tylko płomieniem, który spalił wszystko wokół i zostawił popiół. A jednak ona trwała przy nim i może właśnie dlatego ta historia, miłosna choć pełna ran, była jedną z najbardziej autentycznych, jakie dane mu było przeżyć. I kiedy dziś patrzy się na jego życie z dystansu, można dostrzec, że w tej miłości kryła się nie tylko pasja i ból, ale też odpowiedź na pytanie, kim naprawdę był, bo nigdzie indziej nie odsłaniał się tak bardzo jak wtedy, kiedy kochał. I tak oto kończy się nasza opowieść pełna tajemnic, pełna emocji i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Historia, która pozwoliła nam zajrzeć w głąb duszy artysty, odkryć to, co ukryte przed światłami reflektorów i poczuć ciężar decyzji, które niejednokrotnie zmieniały całe życie bohatera. Te wszystkie chwile wzlotów i upadków miłości i rozstań, spełnień i rozczarowań układają się w obraz człowieka niezwykle złożonego, a jednak tak bardzo prawdziwego. Jeśli chcesz dalej odkrywać takie historie pełne pasji, dramatów i niezwykłych wyznań, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, bo przed nami jeszcze wiele opowieści, które zaskoczą, wzruszą i nie pozwolą oderwać się ani na chwilę. Zostań z nami i bądź częścią tej podróży.